Myślisz, że natka pietruszki to tylko zielona posypka do rosołu? Ta roślina to prawdziwy superbohater z mroczną przeszłością. To turbodoładowanie dla odporności. Garść świeżej natki ma więcej witaminy C niż pomarańcza, pomagając chronić organizm przed infekcjami. Ale także osobisty ochroniarz dla Twoich kości. Dzięki potężnej dawce witaminy K, natka pietruszki pomaga w utrzymaniu zdrowych i mocnych kości. Słabością natki pietruszki przyklejanie się do zębów w najmniej odpowiednim momencie. Randka, ważne spotkanie. Ona na pewno tam będzie, żeby ci pomachać. A teraz hit. W starożytnej Grecji pietruszki wcale nie jedzono. Była świętą rośliną używaną do dekorowania grobów i wieńczenia głów zwycięzców sportowych. Uważano ją za symbol śmierci i odrodzenia. Więc następnym razem, gdy posypiesz nią ziemniaki, pomyśl, że używasz starożytnego lauru zwycięzcy, a ty do czego najczęściej używasz natki pietruszki? Daj znać w komentarzu.